Właśnie czekamy z żoną na pociąg w Stegnie. Wąskotor, to jest wąskotorówka. Na, na prawy brzeg Wisły. Zobaczymy, jak to jest. Pamiętam, jak u mnie w Ossolinie, skąd pochodzę, też taka wąskotorówka była, ale już dawno nie istnieje. Zostało po prostu rozebrana. Właśnie leci pociąg. Kolej wąskotorowa. Wiecie co idzie. Kochani, właśnie jedziemy tą kolejką wąskotorową do Stegny na prawy brzeg Wisły. Żona. Normalnie jest czad niesamowity.
A tak, to była... Nie, to nie tam, to wcześniej była droga. Dojazd, tam
My już, kochani, pomału wracamy z powrotem do, do Stegny. Dzisiaj właśnie jesteśmy teraz właśnie Jantar Port. Piękna miejscowość, bardzo dużo ludzi. A my zapraszamy na mój kanał, gdzie to jest. Jak kto chce, to niech komentuje, subskrybuje. Pozdrawiamy Was, drodzy widzowie kanału mojego, gdzie to jest. Na razie. Właśnie jedzie nasze Pendolino. Jest nasze Pendolino. <laughs> Naprawdę, jeśli ktoś będzie w tych stronach, warto tą kolejką się przejechać. Jest super. No to ruszamy w stronę Stegny, czyli do Stegny. Żancia, pomachaj widzom.